Cześć wszystkim. Cześć bardzo serdecznie, z tej strony Rogaty. Dzisiaj znowu gramy w Russian Fishing. Tak jak mówiłem w ostatnim odcinku, że już na pewno będę miał poziom 11. No i mam za sprawą takiego szczęścia, że czemu zawsze wtedy, kiedy mam wyłączone nagrywanie, biorą mi takie sztuki. Normalnie cisnąłem go z 20 minut. Dragonfly Long 0 04. Więc nie wiem, czy się z 0 trójki nie przerzuci, no właśnie na 0 czwórkę znowu. Teraz mam 0 trójkę. Ogólnie ten odcinek nagrywam już w tym samym dzień co tamten, a wrzucam go 2 dni po tym i tak się odcinki będą pojawiały co 2 dni, czyli na przykład w poniedziałek wypuszczam i później nie we wtorek, tylko w środę już. Ogólnie jakby ktoś chciał mi zasponsorować jakąś fajną przyjął, bo fidarki by się sprzedały, bolonki też, ale no bardziej fidarki, ale bolonką nie pogardzę bolonką, ale no wiadomo. Nawet najtańszą bolonkę ja aktualnie sobie zbieram na lepszą spinningówkę, więc jakby ktoś miał premkę, no to by mógł mi kupić, jeśli by chciał. Niech mówię. Co? Spinningówkę. Nie, feeder. Fiderek. Aha. Dobra, to ja puszczam. Ja na fiderki nie tak często łowię. Jeśli chodzi o bolonek, to nawet ta mi wystarczy, ale jeśli by ktoś mógł, to bym mógł kupić tą. Nie może takiej w rodzaju konkursu na moc takiej. Każdy, kto mi wyśle jakiegoś gifta, dostanie moderatora na kanale.
No, ze spinningówek to ja sobie chyba kupię tą Fishing Arrow, no chyba że ktoś zdąży mi ją wysłać. Tak sobie myślę. To jest ultra lekkie. Tak, ultra lekka. Więc sobie ją na pewno zakupię. No chyba że ktoś z was będzie szybszy. Za to na pewno moderatora jak nic. Ta jest średnio ciężka, więc tej na pewno nigdy nie kupię. Ja lubię ultra lekkie, bo bardzo ładnie się wyginają. <clears throat> Jeśli chodzi o feedery. Federki to też. Każdy, kto mi wyśle wędkę lub cokolwiek takiego droższego, co będzie miało wyżej stówy, dostanie moderatora na kanale. A każdy, kto mi wyśle poniżej, po prostu będzie mógł ze mną nagrać odcinek. Oczywiście ci, którzy będą mieli powyżej 100, to nagrają ze mną odcinek i dostaną moderatora. To na pewno. <clears throat> Szeroki to sobie kupię teraz jakąś chyba. Aha, nie, w sumie na razie mi nie potrzeba zbytnio. Właśnie bym sobie tą linkę zmienił tylko. Za 12 to już sobie wolę to kupić. 5 kilo. Dobra, kupię, bo ryzykować utratą ryby. Spławiki mi niepotrzebne, przynajmniej spinningówki, wahadłówki. No chyba że forbele. Nie wiem, czy ich mogę korzystać z nich. Nie. Najbardziej to chciałbym mieć jerki. <clears throat> Przynęty gumowe. I nie wiem, czy jest tu coś takiego jak... No widzę, że nie ma. Więc okej. To są te maczowe wędki. Jak mówię, ja sobie zbieram na tą, no chyba że ktoś mnie wyprzedzi, to na pewno dostanie moderatora nagrania ze mną odcinku i jeszcze coś na Discordzie na pewno. No chyba że wyśle mi inną ultra lekką, droższą, no to też dostanie, ale administratora na grupie. <laughs> Umówmy się tak. Powyżej 300 ludzi, żeby dostawali administratorów na mojej grupie.
Tak się umówmy. <clears throat> Więc tak, powyżej 300 administrator i moderator i nagranie odcinka plus no tak i powyżej 100 moderator, nagranie odcinka, poniżej 100 nagranie odcinka. Się rozciągnę, bo plecy mnie już powoli bolą. Ja sobie teraz sprawdzam najdroższe wędki. To jest wędka ultra lekka. Te ultra lekkie to są serio bardzo, dosyć, no, bardzo drogie niektóre. Kama, Raven Creek. Teraz muszę popatrzeć wędki jakieś. Syberia. O, znalazłem cię. Średnio lekka, ale jakaś. No ja pamiętam, że jeden z youtuberów łowił i jest też wersja, że jest bardzo szybka, ale jest też poręczna, właśnie moc jest za duża. Dobra. Koniec biadolenia o sklepie. Czas wymienić sobie żyłkę. W mojej spinningówce tu jest. To tamta Syberia leci, ta Syberia wchodzi. I otóż kupiłem sobie kołowrotek już. Jak mogli zauważyć. No po prostu nie miałem co robić trochę z hajsem. Miałem go aż na to, bo miałem 100. No, chciałem bardzo jakiś kołowrotek. Kupiłem za 60. Jeśli się nic na to przynętę nie złapie, no to się wkurzę. O, jest. Dobra, zatnę. Żeby się nie zerwało na 100%. O, fajnie wchodzi. Fajnie wchodzi. Przypon. Kurde, czy mam przypon tutaj? Gdzie bym coś i... Około 336, no mały.
Jak widać, 18 tysięcy expa teraz mam do wbicia. Myślę, że przez 2 dni to będę wbijał, chociaż nie wiem. Na pewno jutro nie wbiję tego, dzisiaj nie wbiję tego. Bo bym musiał grać do pierwszej w nocy, no w sumie pierwszej rano. Ale pamiętam, że jak coś się za tą przynętę chyciło, to to było spore. Dlatego lubiłem tą przynętę. I odcinki z tej gry akurat nie będą montowane. Że po prostu bym musiał od nowa zgrywać sobie program do montowania, bo nie wiedziałem, czy w ogóle kiedykolwiek jeszcze będę grał, znaczy nagrywał. O, jest. Okonek. Ile? 100? No, 100. By się sprzedało takie, co dają mi 100, ale expa. A i jak jeszcze tu, to jak jeszcze nie nagrywałem, to mi złapał szczupak. Za 2 kilosy miał. Właśnie to jest to, że miał 2 kilosy. Przegryzł mi nić. Znaczy przerwał mi ten. Ale to miał być krótki odcinek, więc ja się z wami żegnam. Do zobaczenia później. Nara. I za długo mi się wyłączy.